Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ReQu, to jest pierwszy odcinek Zagrajmy w Gothic z modyfikacją o nazwie Edycja Rozszerzona. Moi kochani, edycja rozszerzona dodaje nam wiele możliwości, takich jak na przykład dodaje nam 100 zadań pobocznych, jak i głównych, nową gildię o nazwie Bandyci. Mamy nawet bandytę narysowanego po prawej stronie ekranu. Polepszę trochę grafikę, taką bardziej, no o wiele lepszą. Na przykład pasek zdrowia, pasek many, ekwipunek i itp. Cóż jeszcze zmienia? Dodaje możliwość zostania kretem, kopaczem oraz guru oraz wiele nowych postaci. Niestety nie ma tutaj dubbingu, więc będę musiał wam czytać niektóre rzeczy, ale tym się zajmiemy potem, zobaczycie się sami. Teraz zostawiam was z intro.
Królestwo Myrtany zjednoczone pod berłem króla Robara II. Podczas długich lat swego panowania Robar zdołał pokonać wszystkich wrogów królestwa. Oprócz jednego. Wojna z orkami była niezwykle kosztowna, a cenę za nią miała ponieść niewielka grupa skazańców. Król potrzebował mieczy i tarcz dla swego wojska. To też wkrótce każdy przestępca, niezależnie od występku, jaki popełnił, zmuszany był do pracy w kopalniach rudy w Khorinis. Aby uniemożliwić im ucieczkę, król wysłał swych najpotężniejszych magów, by ci otoczyli całą dolinę czarodziejską barierą. A ja byłem jednym z nich. Niespodziewanie coś zakłóciło delikatną strukturę zaklęcia i zostaliśmy uwięzieni przez nasze własne dzieło. Więźniowie błyskawicznie wykorzystali moment konsternacji. Khorinis wraz ze wszystkimi swymi kopalniami znajdowała się teraz w rękach więźniów. Król nie miał wyboru. Musiał negocjować. Potrzebował rudy. Miesiąc po miesiącu król dostarczał więźniom wszystkiego, czego potrzebowali. Miesiąc po miesiącu otrzymywał od nich w zamian nowy ładunek cennej rudy.
Aż do dziś. Na skraj urwiska sprowadzono kolejnego więźnia. Nie wiedział, co go czeka, a to właśnie on miał wszystko odmienić.
W imieniu jego wysokości króla Rhobara II, pana Verantu, skazuję tego więźnia na...
Stać! Skazańcze, mam dla ciebie propozycję. Ten list musi dotrzeć do arcymistrza kręgu magów ognia.
Marnujesz czas.
Sam będziesz mógł wybrać sobie nagrodę. Magowie dadzą ci wszystko, czego zażądasz.
Niech będzie, zaniosę wasz cenny list. Pod jednym warunkiem. Oszczędźcie mi reszty tej paplaniny.
Jak śmiesz!
Milcz! Dobra, zrzucajcie go!
No!
Witamy w kolonii. Dość tego! Zostawcie go! A teraz precz! No już, wstawaj.
Okej.
Nazywam się Diego.
Mamy Diego.
Jestem...
Nie interesuje mnie, kim jesteś. Jesteś tu nowy, a do mnie należy dbanie o nowych. Na razie to tyle. Jeśli chcesz jeszcze trochę pożyć, słuchaj się mnie. Ale oczywiście nie będę ci przeszkadzał w ewentualnej próbie samobójstwa. To jak będzie?
Możesz mi powiedzieć, jak tutaj trafiłeś? <clears throat> Teraz tak. Jak mówiłem, nie ma dubbingu, dlatego wszystkie teksty, których nie ma dubbingu, będę wam po prostu <clears throat> czytał. Teraz tak, bo mamy chwilę przerwy. Uratował nas jakiś koleś o imieniu Diego, ponieważ no, nie zostaliśmy tak mile przywitani, bo dostaliśmy po prostu wiep, w ryj dostaliśmy. Dobra, i mamy tak. Za niewinność +1 do wszystkich atrybutów. Królowi nie spodobały się moje poglądy, +3 do many. Miałem małą sprzeczkę ze strażnikiem królewskim, +3 do siły. Jestem przyłapany na kradzieży ładunku. Rudy. Weźmiemy sobie +3 do siły. Mamy to tak, jeden z tych królewskich przydupasów miał trochę za długi język. O wiele za długi. Dobra, wypytajmy go.
Dlaczego mi pomogłeś?
Bo potrzebowałeś pomocy.
No, dzięki za odpowiedź.
Gdyby nie ja, Bullit i jego chłopcy mogliby cię wykończyć. A ja jestem zbyt miły, żeby się temu spokojnie przyglądać. W końcu przebyłem całą tę drogę po to, by złożyć ci propozycję.
Propozycje?
Tak. Po tym zajściu z Bullitem i jego ludźmi powinieneś się domyślić, że przyda ci się ochrona. Każdy, kto tu trafia, ma wybór. W kolonii są 3 obozy i w końcu będziesz musiał do któregoś dołączyć. Jestem tu, by udowodnić wszystkim nowym, że najlepszym miejscem dla nich będzie stary obóz.
Dobra, co powinienem wiedzieć o tym miejscu?
Nazywamy je kolonią. Wiesz już, że wydobywamy rudę dla króla. Cóż, w każdym razie tak robią ludzie ze starego obozu. Wewnątrz bariery powstały trzy obozy. Największy i najstarszy jest tak zwany stary obóz.
Okej, jak dostajemy się do starego obozu?
Jak dostanę się do starego obozu?
Podążaj tą ścieżką. Stary obóz to najbliższe, mniej więcej bezpieczne miejsce, jakie napotkasz po drodze.
Mniej więcej.
Pomiędzy obozami kręci się wiele groźnych zwierząt. Radziłbym ci postarać się o jakąś broń.
Ale bardziej mniej czy bardziej więcej? Gdzie możemy znaleźć oranż?
Gdzie mogę znaleźć oręż?
Rozejrzyj się trochę w pobliżu opuszczonej kopalni. Na pewno znajdziesz tam coś przydatnego. Kopalnię nie trudno znaleźć. Leży parę metrów w dół kanionu.
A gdzie jest teraz Bullit?
Oni i pozostali przenoszą towary z zewnątrz do obozu. Tam go znajdziesz. Ale jeśli chcesz z nim walczyć, radzę ci uważać. To doświadczony wojownik.
Nie wiem, czy powinienem mu o tym mówić, no ale...
Mam list do arcymistrza magów ognia.
Czyżby?
Jakiś mag dał mi go, zanim mnie tu wrzucono.
Twoje szczęście, że nie mogę się więcej pokazywać u magów. Ktoś inny mógłby ci poderżnąć gardło za taki list. A to dlatego, że magowie hojnie opłacają swoich kurierów, a większość z tutejszych ludzi nic nie posiada. Na twoim miejscu trzymałbym język za zębami, aż do chwili, gdy spotkasz któregoś z magów. Chociaż wątpię, żeby ci się udało.
Dlaczego?
Magowie mieszkają w zamku, w starym obozie. Tylko ludzie Gomeza mają tam wstęp.
Kim jest Gomez?
Kim jest Gomez?
Gomez jest najpotężniejszym z magnatów kierujących handlem rudą. To on rządzi w starym obozie i ma najwięcej do powiedzenia w całej kolonii.
Taki jakby cesarz albo król.
Załóżmy, że chciałbym dołączyć do jego ludzi. Co powinienem zrobić?
Przy bramie do zamku znajdziesz człowieka imieniem Torus. Powiedz mu, że Diego cię przysłał.
No to koniec.
Dzięki za pomoc.
Spotkamy się w starym obozie.
Rozdział pierwszy, witamy w kolonii. Teraz tak. Jak możecie zobaczyć w lewym dolnym rogu ekranu fajnie to zostało zrobione, że po tym uderzeniu zostało nam zebrane 12 HP. Też pasek samego PZ oraz many został pięknie zrobiony, bardzo mi się podoba. Ale teraz tak, przejdziemy sobie na lewo i mamy już pierwszą dodaną postać strażnika. Weźmy sobie pochodnie. I kim ty, kurwo, jesteś? Czym się zajmujesz? Pilnuję placu wymian przed takimi nierobami jak ty. Nie będę przemijał, żeby nie przeminąć jakiejś ważnej kwestii. Bo jak grałem tak, testowałem sobie, to parę razy mi się tak zdarzyło. Powiedz mi o placu wymian. Później, już sobie pójdziesz? Prowadzimy tutaj wymianę towarów za rudę ze światem zewnętrznym.
Co miesiąc ładujemy rudę do skrzyni i wciągamy ją na górę. W zamian za rudę otrzymujemy paczki z żywnością i inne potrzebne do życia przedmioty. Czasem też kobiety. Ale to nie dla nas, a szczególnie nie dla takich jak ty. A jeśli ludzie króla nie załadują skrzyń? Zdarzało się i tak. Wtedy w następnym miesiącu nie przekazywaliśmy rudy. Ale chłopcy mieli miny, <laughs> nic nie mogli nam zrobić. Okej, koniec. Tam jest jeszcze jedna osoba. Tutaj mamy patelnię. Tutaj mamy jakąś ofensywną skrzyneczkę. Nic nie możemy z tym zrobić. Zanim z tą pogadamy, to tutaj pamiętam, o, że zawsze była. Co, gdzie mnie tym świecisz? Proszę mnie z tym odejść. Właśnie, co to może być za świecenie? Powiecie, że jestem pod jakąś aurą. Jeżeli pójdę dalej, to pieprznie mnie piorun. Krótko, zwięźle i na temat. Dobra, napiszmy sobie pierwszy save, nazwany 1. Też jest fajne to w Gothicu, że mogę kontrolować czas. No, wy będziecie też wiedzieli, o której to nagrywam. Dobra, strażnik. Co robisz? Naprawdę nie widać? Po co zadajesz takie głupie pytania? Bo mogę. Pomyślałem, że może w czymś pomogę, albo czegoś się od was dowiem. Dam ci radę. Idź lepiej do obozu, bo tutaj nic ciekawego nie usłyszysz. <clears throat> Okej. Co tam? Daj mi spokój. Fajny dialog. Ale to jest takie dość ciekawe. Bullit, który jest, z tego co dowiedzieliśmy się od Diega, ja ze starego obozu. I powiedział, że potrzebna nam jest ochrona, dlatego powinniśmy się zatrudnić do starego obozu. Więc mamy się tam przyjąć, gdzie jeden z członków tego obozu przywitał nas piękną bułą w ryj. No, ma to sens. Dobra, chodźmy tutaj do Oriego. Czym się tutaj zajmujesz?
Czym się tutaj zajmujesz?
Dbam o to, by nikt niepowołany nie dostał się w pobliże miejsca wymiany, zwłaszcza ci bandyci z nowego obozu. Hej, to ciebie dziś zrzucili tutaj, co?
Zgadza się.
W takim razie uważaj na ludzi z nowego obozu. Ja jestem ze starego obozu, tak jak wszyscy, których widziałeś na miejscu wymiany. Zakładam, że rozmawiałeś już z Diego.
Jeszcze zanim tutaj kontynuuję rozmowę, mam nadzieję, że nie będzie wam przeszkadzało, <clears throat> jak będę sobie czasami popijał, ale po prostu boli mnie gardło i nie mogę aż tak dużo mówić. Ale tak, rozmawialiśmy z nim.
Tak, rozmawiałem.
To dobrze, zatem wiesz już mniej więcej co i jak.
Dlaczego mam uważać na ludzi z nowego obozu?
W porównaniu z nowym obozem stary obóz to ciche i przytulne miejsce. Nowy obóz nie otrzymuje żadnych przesyłek z zewnątrz. Te szkodniki po prostu kradną wszystko, czego potrzebują.
A stary obóz?
Tutaj wszystkim rządzą magnaci handlujący rudą. Pod nimi są strażnicy, a następnie cienie. Najniższą kastę stanowią kopacze. Każdy, kto tu trafi, zaczyna jako kopacz. Jeśli masz większe ambicje, musisz zostać przyjęty do cieni.
O, to jest ważne.
Kiedy tutaj wylądowałem, jeden z waszych uderzył mnie w twarz.
Robią tak z wszystkimi nowymi. Mówią na to chrzest wody.
Rozumiem. Czy w starym obozie jest wielu takich zawadiaków?
Jest kilka czarnych owiec, ale nie zrobią ci krzywdy, jeśli zapłacisz im za ochronę.
Okej. Okay. To jest pierwszy...
Widziałem, jak spuszczano tutaj jakąś kobietę.
Cóż, magnaci dostają wszystko, czego zapragną.
O, zaraz to powiem.
Chcesz powiedzieć, że król wymienia kobiety na rudę?
No co ty się dziwisz?
Naturalnie one też trafiają tutaj prosto z więzienia. Gdyby Gomez nie ściągnął ich tutaj, dalej gniłyby w jakimś lochu. Sam już nie wiem, co jest dla nich gorsze.
Potrzebuję broni.
Rozejrzyj się trochę przy zamkniętej kopalni w głębi kanionu. Na pewno coś tam znajdziesz. Tylko nie wdawaj się w poważne bójki uzbrojony w głupi kilof. To bardzo ciężka i nieporęczna broń. Niedoświadczony wojownik powinien posługiwać się nim tylko w ostateczności.
Dobra, dzięki za info.
Postaraj się dotrzeć do starego obozu w jednym kawałku.
Właśnie otrzymaliśmy pierwsze dodatkowe zadanie, które wprowadza modyfikację, czyli tajemnicza kobieta. Gdy zostałem zrzucony za barierę, widziałem kobietę spuszczoną na dół wraz z ładunkiem. Jestem ciekaw, jaki los ją spotkał w kolonii. Strażnik Ori powiedział, że kobiety są własnością magnatów i są zsyłane do kolonii z ich polecenia. Powinienem rozejrzeć się w starym obozie. Po co będzie się dziwiłeś, że oni je spuszczą? No, kiedyś kobieta nie miała żadnych praw. Było jak rzecz. Dobra. Robotnik. Kim ty jesteś? Jak praca? Nieźle. Lubię, gdy strażnicy każą mi naprawiać bramę. Aha, fajnie. A wiesz dlaczego? Nie. Bo wtedy nie muszę jej oglądać, sukinsyny. Co dziś zrobili? Widać, że jesteś nowy. Straż Gomeza może robi z nami wszystko. Pomiatają nami, okradają nas, każą niewolniczo pracować. Ostatnio dostałem trochę jedzenia, a te gnidy wszystko mi zabrały. Nie chciałem wiele, nie jadłem od 3 dni. No to trochę ostro. Dobra. Pod F9 jest zapis. I tutaj taka informacja, dokąd doszedłem. Przez pierwszy cały odcinek, który wy będziecie oglądać, mam taką nadzieję, będę go kojarzył, ale po drugim odcinku nie powinienem już go kojarzyć zbytnio. Dobra, glin chrząszczu. Plus 10 doświadczenia.
Możecie sobie też zobaczyć menu. To świetne. I tutaj mam moje zdolności łowieckie. Fajnie to wszystko wygląda. Jest na przykład wytrzymać łowcę smoków, wytrzymać wojownika, wytrzymać łucznika. Jest tego naprawdę wiele. Zbieramy sobie jagódkę. Mamy jagódkę, mamy jagódkę, mamy jagódkę. Uleczmy się jagódką. I lecimy dalej. No, wróć. Ciekawe, czy go kopniakiem trafię. A, nie, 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 tak. Dość. Tutaj walka jest dość skomplikowana. A, nie, nie trafię. Dobra. Bang, bang. Nice. Dziwne, że oni wyjmują broń na chrząszcza, nie? No dobra, jagoda. Strzała. Teraz chciałem się trochę na chwilę postać. Piwo. I mamy tutaj skrzyneczkę. Dwa piwo. Dwa piwa. No, nie kliknąłem. Monaty, strzały, pochodnie i jeden wytrych. Przyjemnie. Przyznam, że całkiem przyjemnie. Jeszcze jedną jagodę sobie zjemy. Mieć full HP. Ok. Dobra. No, tutaj sobie jeszcze zbierzemy jagódki i ok. A co ty tutaj robisz? Co tu robisz? Pilnuję kopalni, a przy okazji także placu wymian przed bandytami. Ataki bandytów są częste? Nie, zazwyczaj atakują po wymianie ze światem zewnętrznym. Powiedz mi o kolonii. Co tu dużo mówić, wszędzie pełno zbirów, dzikich bestii oraz ludzi, którzy chcą cię wykorzystać. Szczególnie niebezpieczne jest w lasach i na ziemiach orków. Nie idź tam bez odpowiedniego ekwipunku. Jaki ekwipunek proponujesz? Przede wszystkim dobra broń i pancerz. Musisz też zadbać o trochę jedzenia i wody. Nie zapomnij o bandażach i miksturach leczniczych. Poza tym wypadałoby mieć brzytwę i kilka narzędzi do pracy. Dzięki za rady. Daj mi odpocząć. A, jeszcze o ciebie wszystko nie wypytałem. Co tam? Jakoś leci. No. Jakoś leci, no fajnie. Fajny długi dialog. A kim ty z kolei jesteś? No, również strażnik, ale ci strażnicy mają inne dialogi. Co robisz? Pilnuję kopalni. Czy ta kopalnia wciąż działa? No właśnie nie, nie działa już od wielu lat. Po ciulu ją pilnujesz. Pewnego dnia nie wytrzymały podpory i wszystko się zawaliło. Podobno zniszczenia odkryły podziemną grotę pełną plugawych istot. Od tamtej pory kopalnia nie funkcjonuje. Wierzysz w to? Jak mam nie wierzyć? W nocy z głębi kopalni słychać straszliwe dźwięki.
Nie próbowaliście odbudować kopalni? Oczywiście, że próbowaliśmy. Pamiętam to. Byłem wtedy cieniem. Gomez wysłał oddział strażników, który miał wypędzić te istoty. Wszyscy zginęli. Złoża były i tak na wyczerpaniu. Więcej prób nie podjęto. Co mi powiesz o Gomezie? To najpotężniejszy z magnatów. Ma wszystko, czego chce. Wykorzystuje strażników do załatwiania brudnej roboty. Ma oczywiście swoich pomocników. Warto się go bać? Oczywiście jest potężnym wojownikiem, ale rzadko walczy. Woli kazać strażnikom rozszarpać kogoś na kawałeczki. W sumie niektóre dialogi będę po prostu przemijał. I jak sytuacja w kopalni? Na razie nie jest źle, chociaż dźwięki nasilają się z każdym dniem. <clears throat> Mamy tutaj kilof i krótki łuk. Ciekawostka, że jeżeli wzięlibyśmy zręczność, tego łuku moglibyśmy już używać. Bo lądujemy ze statystykami 5, 5, 5, a w normalnym Gothicu mielibyśmy z tego co pamiętam 10, 10, 10. Więc tak, dobra. Ubieramy kilof. I idziemy na naszą pierwszą walkę, pierwszy fight. To się taki dobry. Tutaj pod koniec jest nasz save. Ja mam w sumie, no, bo może nie po pierwszym odcinku, ale powiem wam kiedy, od którego momentu nie będę już wiedział o co ho. Okej. Młody kretoszczur. Bęk, bęk, bęk. Dobra, cofamy. Hop. I prawe. Dobrze. Plus 20 doświadczenia i jedno surowe mięsko. Dobra. Chodzimy tutaj. Z czegoś tutaj nie ma. Jest ryżówka. A, no i tutaj był zardzewiały miecz. Pierwszy raz walczyłem sobie kilofem. Nie wiem po co. Ale bo tutaj mamy zardzewiały miecz, który ma o 3 damage'a więcej od kilofu. Dobra. Lecimy. Skaczemy, skaczemy. Okej, hop tu. Hopsamy, hopsamy. Mamy skrzynię. Otwieramy. Jedno piwo, 7 monet i parę strzał. Okej. Okej, jest. Tutaj mamy kilof i pochodnia. Bardzo fajne, szczególnie pochodnia bardzo fajna. No i tutaj za drzewem takie trochę, tak powiecie, takie ukryte. Mamy dwa ciemne grzybki. Teraz sobie jeszcze zapiszemy, zrobimy sobie dwójeczkę. Można nawet wiem, gdzie skończymy odcinek, ale dobra. Wspinajmy się. Bardziej wspinaj się, wspinaj. Serafis. Może nie tak, o tak. <clears throat> Hop. Hopsaj, hopsaj. Dobra, mamy naszego przeciwnika, tylko jest pewien problem.
Oby on się nie obudził. Gorzej, bo chyba się obudził. A właśnie. Cholipcia, nie da się tego zrobić. No cóż, trudno. To mam gościa, który w sumie tym ścierwojadem się zajmuje, ale dobra. Mniejsza. Najpierw pozbądźmy się tych kretoszczurów. Pięknie, uda nam się jednego wywabić. No, jest. Sajwik Brewik. Okej, chodź tam. Come on. Ktoś cały czas wyjmuje broń, żeby mnie ktoś od pleców nie zaatakował, bo się wkurza. Chociaż wątpię, by ktoś taki był. Aha, wiem już, kto może wyjmować broń. Tam ci na dole. No, żeby mnie nie sklepał. Pięknie. Okej. Mięsko z kretoszczura, drugie mięsko z kretoszczura. I tam na górze mamy dość mocnego, to nawet bardzo mocnego przeciwnika. Zaraz zobaczycie jakiego. Oczywiście gracze Gothica wiedzą, kto tam jest. Oczywiście jest to Goblin, który tutaj jest ciul mocny. Zaraz zobaczycie, jak bardzo on jest mocny. Jak bardzo on jest przejebany. Patrzcie. Ale mu dużo zabieram. O Jezu. Normalnie go załatwię na dwa strzały. Giń. Giń, suko. Bang. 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 Tylko żeby on nas nie trafił, bo możemy mieć przerąbane, coś czuję. Hop. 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 O Jezu. Ja się teraz zląkł, że mnie zbije. Tak bardzo mocno mnie zbije. Dobra, tamten gość z goblina raczej nic nie ma. Tamten gość tego ścierwojada ma na szczała z tej kuszy. Jest, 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 jest. 20 expa. Nice. Zapisujemy i zobaczmy, kim ty jesteś. Kim ty jesteś, kolego? Tutaj nic nie ma, nic nie ma. Kim ty jesteś? W ogóle, dobra, 5. Co robisz na tym? Nie, bardziej. Kim jesteś? Nazywam się Gerard. Dawniej walczyłem na arenie, teraz staram się jakoś przeżyć. <clears throat> Okej. Jak więc tu trafiłeś? Nie powinno cię to interesować.
No, przepraszam, co robisz na tym odludziu? Tymczasowo mieszkam. Mam tu wszystko, czego mi potrzeba, więc po co miałbym iść do któregokolwiek obozu? Poza tym, ładne, ładne mam stąd widoki. Masz na sobie interesujący pancerz. No właśnie. Identyczne mieli na sobie żołnierze króla, którzy mnie tutaj zrzucili. W rzeczy samej, identyczne, może nawet te same. Mam jeszcze drugi taki pancerz. Jak je zdobyłeś? To długa historia. Opowiadaj, nigdzie mi się nie śpieszy. W porządku, mój przyjaciel przekupił strażnika lochów i wręczył mi krótki sztylet. Pewnego dnia zostałem zaciągnięty na urwisko przez dwóch żołnierzy, gdzie stary sędzia z Khorinis wygłosił swoje przemówienie. Nie byłem skuty, więc korzystając z ich nieuwagi, wyciągnąłem sztylet i zraniłem nim żołnierza w nogę, po czym zacząłem uciekać w stronę gór. Dwóch żołnierzy wyruszyło za mną w pościg, a sędzia pobiegł zawiadomić pobliski oddział rycerzy o tym incydencie. Ukryłem się w grocie i znienacka podrżnąłem jednemu gardło. Drugi zauważył kałużę krwi i powoli podszedł z kuszą. Zresztą tym razem ukryłem się za skałą i oczekiwałem na dogodny moment do ataku. W pewnym momencie rzuciłem się na żołnierza i wbiłem mu sztylet w serce. Tam jednak odruchowo strzelił z kuszy, raniąc mnie w bark. Ciała zepchnąłem za barierę, po czym usłyszałem alarm wydobywający się z rogu. Był to wyraźny znak, że oddział wyruszył w pościg. Mogłem uciekać, jednak strażnicy i tak by mnie znaleźli. Moją ostatnią nadzieją na przeżycie była bariera. Rycerze nigdy nie odważyliby się tutaj dobrowolnie nie wkroczyć. Tak wylądowałem tutaj. Jesteś ranny? Tak, udało mi się opatrzyć ranę miejscowymi ziołami, jednak czasami ból powraca. Mogę ci jakoś pomóc? <clears throat> Przynieś mi lekarstwo, które całkowicie wyleczy moje rany, otrzymasz zbroję żołnierza królewskiego. Zobaczę, co da się zrobić. Doceniam twój zapał, ale znalezienie takiego lekarstwa nie będzie łatwe. Wiem o tym, postaraj się wytrzymać. Będę się starał przynieść je jak najszybciej. Koniec. Dobrze. Zobaczmy, jak tam stoimy z czasem. Okej, dobrze. Z takim pięknym widokiem na stary obóz Stojąc koło Gerarda, zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, napisać komentarz, bo to motywuje. A nawet jeżeli wam się spodobał mój kanał, zostawić subskrypcji. Trzymajcie się wszyscy. Cześć. Gerard, pożegnaj się. No. Pa, pa. O, widzicie? Powiedział papa. Trzymajcie się wszyscy. Cześć.